Trzy minuty.
Razy dwa. Pamięć o przeszłości czyni pełniejszą teraźniejszość i bogatszą przyszłość. I dziękuję panowie, państwo, że mamy sposobność dzisiaj o tych sprawach mówić. Bardzo krótko tylko o pewnych moich refleksjach z tamtego czasu i współczesności. Dzisiaj wszyscy zachwytują się, że własność prywatna, największe dobro, świętość i Bóg. Przypomnę, że pierwszy program Komitetu Obywatelskiego, z którym szliśmy do wyborów, w ogóle nie zawierał pojęcia własność prywatna. Nie było tam czegoś takiego. I pamiętam, niejako wniosłem tę sprawę na posiedzeniu. Poparł mnie w tym względzie Olgierd Bar z Poznania i, i Olek Paszyński. I do programu zostało to wpisane. To tak tylko dla przypomnienia, jak ta myśl, powiedziałbym, ekonomiczna zmieniała się. Druga sprawa, szanowni państwo. Pamiętam tu na Okapie dyskusję po wystąpieniu pana Jeffreya Sachsa. Jakiś entuzjazm. A wtedy pan Sachs powiedział: psu na raty ogona się nie ucina, tnie się od razu. Czyli jasno powiedział, trzeba bez znieczulenia robić to, co zrobiono. I jaki jest skutek dzisiaj? Ano, proszę państwa, jeżdżę praktycznie codziennie z Warszawy do swej miejscowości w Błonie pod Warszawą. Tam był kiedyś Ursus, był Kabel, była Mera w Łonie, śladu po tym nie ma. Natomiast wyrosły wielkie hale, te stodoły, centra logistyczne, tylko bez polskiej produkcji. I to jest według mnie największy dramat, że Polacy zostali wyzuci z własności. Tak, tu na Okapie wnosiłem, byśmy rozwinęli akcjonariat pracowniczy. To najbardziej liberalny prezydent Stanów Zjednoczonych, Reagan, u siebie właśnie tę formę własności wprowadził. Przez trzy pierwsze miesiące była na ten temat dyskusja, a później praktycznie zabroniono. Nie, prywatyzacja, yy, a najlepiej, jeżeli będzie inwestor zagraniczny. Tak znowu to się zmieniało, podejście do yy, własności, do tych wszystkich spraw, które dzisiaj tak bardzo nam ciążą. Proszę Państwa, tutaj padło i chcę przywołać, że rolnicy byli jako pierwsi, którzy się temu porządkowi niejako sprzeciwiali. A cóż mieli robić, kiedy na oczach, że tak powiem, całego narodu niszczono w sposób bezwzględny polskie rolnictwo? Mówię to z całą odpowiedzialnością.
Proszę Państwa, myśmy pierwszą blokadę pod Mławą organizowali w obronie mleczarstwa, bo ono, tak jak inne dziedziny, upadało. I wtedy udało nam się u pana Balcerowicza wytargować ówczesnych osiemset miliardów. Kiedy zostałem ministrem, dołożyliśmy jeszcze dwieście, czyli bilion złotych przeznaczono na restrukturyzację, na unowocześnienie polskiego mleczarstwa. I to jest jedyna dziedzina, jedyna spółdzielczość, która się ostała. Wszystko inne zostało zaorane. Szanowni Państwo, i jeszcze kilka takich, powiedziałbym, trochę przykrych rzeczy. Pamiętam przy okrągłym stole, kiedy pan, a byłem przy, w, przy, to był komisja, czy ta grupa gospodarcza, i polemizowałem z panem Wilczkiem. On mówi do mnie, proszę pana, co tutaj, my będziemy budować kapitalizm, dobrobyt dla wszystkich. Ja mówię, proszę pana, zanim ludzie przepłyną na ten drugi brzeg obfitości, to w tej rzece, w tym morzu się potopią. Trzeba ludziom stworzyć warunki ku temu. Nie, bezwzględnie. Kto nie umie pływać, niech tonie. A kto umiał pływać i pływa do dzisiaj, to sami wiecie najlepiej. Była sprawa podniesiona tu przez kolegę, yy, proszę Państwa, dekomunizacji i lustracji. Mówiłem Halowi na takim, no, mniejszym zgromadzeniu czy zebraniu. Słuchaj, musimy przeprowadzić dekomunizację i lustrację, bo jeśli tego nie zrobimy, to Polski nie odnowimy. On mówi, wiesz co, nie będziemy na tym zbijać kapitału politycznego. Kto zbił i jaki kapitał, to nie muszę mówić. Bijcie brawo, bo to jest fakt, nie mnie, tylko temu zaniedbaniu.
Gabrielu, już czas mija.
A jeszcze, wiesz co był? A to już takie osobiste wspomnienie na tę okoliczność. Proszę Państwa, jak człowiek może czuć się w tym niby demokratycznym Sejmie, kiedy przemawiając w Sejmie, to już było za W S u, z którym naród wiązał wielkie nadzieje. Marszałek wyłącza mi mikrofon. Mówiłem regulaminowo, zgodnie z zasadami, ale kiedy doszedłem do frazy, że właśnie się sprzedaje najlepszą spółkę cukrową, śląską spółkę i że chcą to kupić, mówię, Firma Saint Louis to już mi wyłączył w tym momencie, żeby do opinii publicznej nie dotarła ta informacja, że oto się właśnie w sposób bezgranicznie bezczelny sprzedaje. Tak jest, proszę panów. I to jest to, co nas obciąża, że nie byliśmy dość stanowczy, by się temu przeciwstawić. I ostatnia już trzydzieści sekund. Ta sala jest dla mnie salą historyczną, bo tutaj rzeczywiście obradowaliśmy jako senatorowie, jako członkowie O K P u, ale też jest salą, w której najbardziej drastycznie zostałem doświadczony. Bo to szesnastego stycznia dwutysięcznego roku tutaj, pod kamery telewizorów, przywleczono mnie z pokoju hotelowego, gdzie pan Zygmunt Horpatowicz, lekarz, dał mi te środki. Tak, bo wtedy swoim wnioskiem o usunięcie pana Wąsacza naruszyłem wielkie interesy grup kapitałowych i politycznych. Kto wtedy wystąpił w moim, w mojej obronie? Dzisiaj o panu Polańskim, Piesiewiczu mówi się i ma obrońców. Nie było nikogo poza jednym posłem w Okapie, który wstał i powiedział: Gabriel, ja cię przepraszam. Wszyscy inni nabrali, nabrali wody w usta. Tak jest. Miałem tę odwagę, miałem tę odwagę, by się temu przeciwstawić. Ale wielu zabrakło odwagi, by wystąpić w mojej obronie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gabrielu, w znacznej formie pan mówię. Szanowni Państwo, mówię, w znakomitej formie jesteś, oratorskiej.
Proszę? Zawsze byłem, rozumiem.
Ja właśnie mówię.
Tak jest.
Oczywiście.
I dzięki Bogu jeszcze coś zrobimy.
Senator Krzysztof Pawłowski, bardzo proszę.